Cześć! Dzisiaj jestem w Warszawie z tematem bardzo ważnym zarówno dla mnie, jak i myślę większości kobiet. Dlaczego jest to temat tak istotny? Zaraz się przekonacie.
Jeżeli będziesz widziała, co się dookoła ciebie dzieje, będziesz w stanie rozpoznać jakieś dziwne, podejrzane, niebezpieczne zachowania, to zyskasz czas na to, żeby się przygotować, zyskasz czas na to, żeby wezwać pomoc lub ratować się ucieczką, a w ostateczności rzeczywiście podjąć obronę. Odepchnąć go tutaj w klatkę piersiową, a możesz równie dobrze w jego twarz. Okay? Ta intuicja to jest nasze doświadczenie, które w podświadomości mamy i warto z niego skorzystać. Warto z tej intuicji skorzystać, jeżeli coś wydaje mi się, że coś jest nie tak, to coś jest nie tak. Kobiety są napadane, kobiety są atakowane, więc nie codziennie, nie każda, nie zawsze, natomiast może, może Cię to spotkać. A możesz w sytuacji zagrożenia użyć tego e, do samoobrony. Być może nigdy nie słyszałaś wcześniej wulgaryzmów, może nigdy wcześniej nikt nie mówił do Ciebie podniesionym głosem, nikt nie szarpał Cię za włosy. I dlatego to spowodowało u Ciebie paraliż.
Jak możemy sobie na co dzień pomóc z radzeniem w taki, z takimi emocjami, które mogą nam towarzyszyć, które mogą nas sparaliżować?
Jak najmocniej uderzać w miejsca, które będą bolesne, w miejsca, które powstrzymają napastnika.
Temat samoobrony jest dla mnie bardzo ważny. Sama niejednokrotnie wracam wieczorami do domu i chciałabym wiedzieć, jak mogę wtedy czuć się bezpiecznie. I tutaj pojawia mi się specjalista w tym temacie, mianowicie Tomek Maczuga, którego zapewne już znacie z wcześniejszych naszych produkcji.
Tak, witam serdecznie. Zajmujemy się szkoleniem samoobrony e, dla ludzi, e, którzy tego potrzebują zawodowo, jak i dla każdego, kto chciałby poczuć się bezpiecznie, nauczyć się praktycznych e, umiejętności. Jestem szefem szkolenia Defendo w Polsce i myślę, że będziemy w stanie tutaj na ten temat dużo ciekawych informacji przekazać.
To może najważniejsze, czym dla Ciebie jest samoobrona? Na pewno będzie się też różniła samoobrona kobiety, jak i mężczyzny. Mamy inne warunki, jesteśmy innego wzrostu, inne możliwości.
Tak, są pewne różnice, natomiast są pewne ogólne zasady, które myślę, że dotyczą każdego, czy kobiety, czy, czy mężczyzny, czy pracownika jakichś służb mundurowych. Takim elementem, który według mnie na początek jest najistotniejszy, to taka świadomość sytuacyjna, gdzie się znajduję, co się wokół mnie, wokół mnie dzieje. Czy ty miałaś już wcześniej tego typu sytuację? Znalazłaś się w takiej sytuacji?
Zdarzyło mi się i szczerze sama byłam w takim stresie, że nie byłam w stanie się zachować, nie wiedziałam, co mam zrobić, bo wydaje mi się, że po prostu zostałam sparaliżowana strachem.
A na czym ten paraliż polegał? Jak, jak, jak się czułaś? Co odczuwałaś konkretnie?
Totalny paraliż, stanęłam jak wryta i nie wiedziałam, co mam w tej sytuacji zrobić. Dopiero w momencie już, gdy parę sekund minęło, które po, moim zdaniem są najważniejsze i najistotniejsze, żeby zareagować, e, wtedy wiedziałam, co powinnam zrobić, ale to już uważam było za późno.
A dobrze się to skończyło dla Ciebie?
Tak, finalnie na szczęście tak.
Finalnie na szczęście tak. Właśnie tu jest ten element zaskoczenia, bo możemy dyskutować, które techniki, jakie wyposażenie jest dobre do samoobrony, natomiast finalnie często decyduje zaskoczenie, decydują emocje, które się wówczas pojawią I tak jak niektórych elementów nie jesteśmy w stanie e, przeskoczyć, że się tak kolokwialnie wyrażę, tak do niektórych sytuacji jesteśmy się w stanie przygotować. To, co powiedziałem, ta świadomość sytuacyjna. Jeżeli będziesz widziała, co się dookoła ciebie dzieje, będziesz w stanie rozpoznać jakieś dziwne, podejrzane, niebezpieczne zachowania, to zyskasz czas na to, żeby się przygotować, zyskasz czas na to, żeby wezwać pomoc lub ratować się ucieczką, a w ostateczności rzeczywiście podjąć obronę. I to uważam za pierwszy punkt e, całej tej samoobrony naszej, całego tego podejścia do bezpieczeństwa osobistego za najistotniejszy.
No tak, a co w sytuacji, gdy jednak niejednokrotnie zdarzy się, że nie jesteśmy w stanie panować nad wszystkim, co się dzieje dookoła, nie będziemy się za każdym razem rozglądać, bo dostaniemy zwyczajnie w świecie paranoi, jak będziemy się za każdym razem doszukiwać jakiegoś zła, które może na nas czyhać. A jednak często się zdarza, że siedzimy w telefonie, mamy słuchawki na uszach i tak jednak nasza czujność jest lekko otumaniona.
Tak, no masz rację. Nie popadajmy w paranoję, bo to się rzeczywiście się zdarza dosyć rzadko, natomiast się zdarza. Trzeba mieć świadomość tego, że tego typu zachowania rzeczywiście mają miejsce. Kobiety są napadane, kobiety są atakowane, więc nie codziennie, nie każda, nie zawsze, natomiast może, może cię to spotkać. I kiedy jesteś, wracasz wieczorem, jesteś w niebezpiecznej, znaczy w podejrzanej może e, okolicy, no to wtedy warto te słuchawki być może z uszu zdjąć, może warto odłożyć ten telefon. A kiedy jesteś w bezpiecznym miejscu, wśród znajomych, no to nie ma potrzeby, żeby e, na siłę szukać niebezpiecznych sytuacji, niebezpiecznych osób. Wtedy możesz jakby zająć się rozrywką, zabawą czy tam e, pracą. Natomiast w sytuacji, kiedy jest to wieczór, kiedy jest to podejrzana okolica, kiedy zauważyłaś w otoczeniu jakieś dziwne zachowania, no to wówczas nie zajmowałbym swoich zmysłów innymi rzeczami, tylko skupiłbym się na tym, czy faktycznie coś mi zagraża, czy nie.
To może zatrzymajmy się w temacie takich sytuacji, na których jednak um, możemy się skupić, widzimy coś i wynika to z naszych obserwacji. Jak możemy się zachować i jaka powinna być nasza pierwsza reakcja?
Tak, jeżeli dostrzeżemy już jakieś podejrzane zachowania, podejrzane zachowania to znaczy, że zobaczymy, że ktoś nas obserwuje w jakiś dziwny sposób, że ktoś na przykład idzie chodnikiem i nagle zmienił kierunek, szybkim krokiem zbliża się w naszą stronę. Bądź jest to grupka ludzi, którzy nas obserwują, rozmawiają między sobą i ruszają w naszą stronę. Więc tego typu podejrzane zachowania powinny wzbudzić naszą czujność. No, wiele się mówi o tej kobiecej intuicji i ta intuicja to jest nasze doświadczenie, które w podświadomości mamy i warto z niego skorzystać. Warto z tej intuicji skorzystać, jeżeli coś wydaje mi się, że coś jest nie tak, to coś jest nie tak. Zaufajmy tej, tej intuicji i spróbujmy zadbać wtedy o to swoje bezpieczeństwo. Jeżeli już bezpośrednio widzimy taką osobę, która do nas się zbliża, to zwróćmy uwagę na ręce tej osoby. Zagrożenie idzie z rąk. Ręką może cię ta osoba uderzyć, może cię chwycić, może sięgnąć po niebezpieczne narzędzie, które może ci zrobić krzywdę. Może tylko na tobie coś wymusić, a może rzeczywiście ci zrobić krzywdę. Więc obserwuj ręce, e, patrz, patrz na tą osobę, jak się zachowuje i staraj się zachować bezpieczną odległość. Bezpieczną, bezpieczną odległość po to, żebyś miała czas na podjęcie jakiejkolwiek obrony, jakiejkolwiek próby ucieczki. Jeżeli ta osoba będzie zbyt blisko, to tego czasu możesz nie mieć wystarczająco.
A na przykład sytuacja taka, wysiadamy z autobusu i mamy poczucie, że ktoś ewidentnie wysiadł za nami. Co możemy w takiej sytuacji zrobić? Czy dobrą opcją będzie ucieczka, czy jednak próba e, bezpośredniej samoobrony?
Często jedyną dobrą odpowiedzią będzie to zależy. Jest pora, być może będzie to noc i będziemy sami, to może warto w ogóle nie wysiadać, może warto po kogoś zadzwonić, z kimś wrócić, więc to wszystko będzie zależało, zależało od sytuacji. Tak jak już rozmawialiśmy, nie popadajmy w paranoję, natomiast trzeba tej intuicji zaufać, jeżeli coś wydaje nam się podejrzane, to prawdopodobnie jest podejrzane. Więc być może nie wysiadać z tego autobusu, być może po kogoś zadzwonić, kto nas, kto nas odbierze, z kim wrócimy i wtedy będzie to na pewno bezpieczniejsze.
To może wróćmy do tej sytuacji, którą sama przytoczyłam. Jak możemy sobie na co dzień pomóc z radzeniem w taki, z takimi emocjami, które mogą nam towarzyszyć, które mogą nas sparaliżować? Czy jest jakaś opcja, żebyśmy zapanowali nad nimi w tamtej sytuacji, czy możemy jakoś sobie pomóc na co dzień?
Natura wyposażyła nas w pewne mechanizmy obronne. Jedną z reakcji może być podjęcie próby ucieczki, inną reakcją może być podjęcie próby walki w danej sytuacji. Są nasze takie naturalne, zakodowane w naszych genach reakcje. Ale też niestety jedną z takich, trzecią reakcją, z takich reakcji naturalnych jest zamrożenie. Człowiek paraliżuje strach, nie może ruszyć z miejsca przez pewien czas. I to jest dosyć trudna sytuacja do opanowania. Nie zawsze będziemy w stanie się w stu procentach do takiej sytuacji przygotować, natomiast poprzez odpowiedni trening, ćwiczenia, e, możemy się oswoić z tą sytuacją. Ona nie będzie dla nas nową sytuacją, nie będzie e, dla nas dużym zaskoczeniem i będziemy w stanie szybciej przejść do jakiegoś efektywnego działania. Efektywne działanie, mam tu na myśli wezwanie pomocy, próba ucieczki, bądź właśnie samobrona, podjęcie czynnej, e, aktywnej obrony, e, obrony siebie. Także nie zawsze będziemy w stanie nad tymi emocjami zapanować, natomiast odpowiednio prowadzony trening na pewno nam w tym mocno pomoże.
A co rozumiesz właśnie przed odpowiednio prowadzony trening?
Rozumiem ćwiczenia, które są oparte na scenariuszach faktycznie zdarzeń, zdarzeń faktycznych, które rzeczywiście miały miejsce. Możemy inscenizować podobne sytuacje. Osoby, które odgrywają rolę napastników, wiernie odzwierciedlają tego typu zachowania i one w rzeczywistej sytuacji później już nie będą dla Ciebie nowe, już nie będą dla Ciebie zaskakujące. Być może nigdy nie słyszałaś wcześniej wulgaryzmów, może nigdy wcześniej nikt nie mówił do Ciebie podniesionym głosem, nikt nie szarpał Cię za włosy. I dlatego to spowodowało u Ciebie paraliż. Kiedy jednak przećwiczyłaś sobie w bezpieczny sposób tego typu sytuacje, to już nie będzie dla Ciebie rzecz nowa. Już mózg będzie wiedział, e, co zrobić, bo już wcześniej to przećwiczyłaś. Nie gwarantujemy, że to się wydarzy na pewno, natomiast gwarantujemy, że zdecydowanie poprawisz swoje szanse.
Pozwolę sobie odnieść się jeszcze do ostatnio dość głośnego tematu, mianowicie sytuacji niebezpiecznych, które mają miejsce w środkach y, transportu. I teraz jak możemy się zachować i co możemy wprowadzić, jakie działania, żeby podczas przemieszczania się na przykład z imprezy czuć się bezpieczniej, żeby ta droga do domu przebiegła bez żadnych niechcianych sytuacji.
Tutaj niebezpieczeństwo może się rodzić właśnie z tego powodu, że możemy być pod wpływem alkoholu, że możemy wracać w nocy samotnie i możemy stanowić wówczas dla potencjalnego przestępcy łatwy cel. Warto pamiętać o tym, żeby w takich środkach transportu nie przyjmować od, czy w ogóle nie przyjmować od obcych osób żadnych poczęstunków, bo te poczęstunki mogą zawierać różne środki, które mogą nas obezwładnić już samą chemią, która się dostanie do naszego organizmu i wówczas żadne umiejętności samoobrony nie będą miały sensu, bo nie będziemy w stanie ich zastosować. Więc nie przyjmować żadnych poczęstunków, żadnych płynów do picia. I druga rzecz, warto udostępnić swoją lokalizację zaufanej osobie, żeby ktoś wiedział, gdzie jesteśmy aktualnie, gdzie się znajdujemy, czy faktycznie nasza droga jest bezpieczna i zmierza w kierunku domu. Tutaj jeszcze chciałbym w nawiązaniu do tych emocji, o których mówiliśmy, zwrócić uwagę na to, co się dzieje z człowiekiem, który się znajduje pod wpływem silnych emocji, właśnie takich związanych z zagrożeniem. Są pewne rzeczy, na które nie mamy wpływu. I takim elementem jest to, że może dojść do za, zaburzenia naszej koordynacji ruchowej. Nie będziemy w stanie żadnych złożonych czynności wykonać, które na co dzień być może nie stanowią problemu. Może dojść do zawężenia pola widzenia. Nazywa się to efektem widzenia tunelowego, kiedy na co dzień widzimy dosyć szeroką perspektywę, w sytuacji zagrożenia widzimy tylko punktowo to, co się dzieje przed nami. W związku z tym może to rodzić zagrożenia takie, że nie widzimy, co się dzieje z boku, czy ktoś się jeszcze do nas nie zbliża, ktoś, kto chce nam zrobić, e, zrobić krzywdę. I nasze techniki, e, których my uczymy e, kobiet samoobrony, właśnie są w dużej mierze oparte na takich naturalnych odruchach człowieka. Co się dzieje z naszym ciałem, jak reaguje nasze ciało w stresie i staramy się te odruchy wzmacniać w drodze treningu, żeby to było efektywne do wykonania i możliwe do wykonania. Ponieważ pytanie, które my sobie stawiamy, to nie która technika samoobrony jest najlepsza, tylko którą technikę jesteśmy faktycznie w stanie wykonać w stresie.
Techniki samoobrony to jedno, natomiast z tego co wiem, są jeszcze różne produkty i artykuły, które mogą wspomóc tą naszą samoobronę.
Tak, oczywiście na rynku wiele jest różnych e, przedmiotów, które służą do samoobrony. E, Możemy tutaj mówić o gazach pieprzowych, różnego rodzaju pałkach czy innych urządzeniach, które możemy użyć do samoobrony. Natomiast pytanie jest, e, czy zdążę sięgnąć po ten przedmiot, gdzie go przenoszę, czy kiedykolwiek przećwiczyłem użycie tego przedmiotu, e, czy znam jego właściwości, czy znam jego e, zasady działania. Także jak najbardziej one mogą pomóc, warto je posiadać, ale zachęcam do tego, żeby nauczyć się ich używać.
A w jakiej sytuacji, które najbardziej nam się przydadzą? Czy w pomieszczeniu będzie dobrym pomysłem użycie gazu pieprzowego?
E, może być dobrym pomysłem użycie gazu pieprzowego, tylko e, oprócz napastnika również ja mogę e, ucierpieć w, w tym przypadku, zwłaszcza jeżeli kubatura pomieszczenia będzie zbyt wielka, no to ten, e, ten gaz może działać również, e, również i na mnie, ale czasami po prostu nie będzie wyjścia, może to będzie jedyna, e, jedyna droga do tego, żeby zyskać czas, który będzie mi potrzebny chociażby na ucieczkę i wezwanie pomocy.
A co najbardziej może nam się przydać zarówno na otwartej przestrzeni, jak i w miejscu, gdzie będziemy jednak mieli mało miejsca na jakiekolwiek manewry?
Ja myślę, że to też zależy od tego, gdzie, gdzie na co dzień chodzimy, jak chodzimy ubrani, gdzie możemy sobie schować. Myślę, że ogólnie, jeżeli chodzi o samoobronę, różnego rodzaju gazy czy żele e, obezwładniające są, e, są dobrym pomysłem. Trzeba znać ograniczenia też tych, e, tych e, przedmiotów e, i e, wiedzieć, jak one działają. One działają w ten sposób, że działają drażniąco na błony śluzowe jamy ustnej, oczu i efekt nie następuje często od razu. Ten efekt nastąpi po jednej, dwóch, a czasami nawet po kilku sekundach, a to jest dużo czasu w sytuacji zagrożenia. Więc też trzeba mieć świadomość taką, żeby wiedzieć, jak to, jak i kiedy to zadziała. Ale najistotniejszą kwestią jest tutaj, jak to przenosimy i czy w sytuacji nagłego zdarzenia zdołamy w szybki sposób sięgnąć po ten, po ten przedmiot. Innym przedmiotem, którym już tutaj wspomnieliśmy, może być jakaś pałka. W przypadku samoobrony kobiet uważam, że to jest trudniejszy przedmiot do faktycznego zastosowania. Przede wszystkim jeżeli chodzi o taką codzienną wygodę, to jest to przedmiot, który waży więcej, ma większe rozmiary, więc jego przenoszenie też jest dosyć utrudnione. Do jego użycia też potrzeba większej ilości umiejętności, troszeczkę większej siły fizycznej. Więc nie każda kobieta będzie w stanie efektywnie zastosować tą pałkę w samoobronie. Oczywiście jest to możliwe. Natomiast znowu wracam do punktu, że wymaga to treningu. Przy braku treningu, przy e, niskiej sprawności fizycznej czy drobnej budowy ciała może się okazać, że ta pałka zostanie nam odebrana i użyta przeciwko nam. Więc wszystko ma swoje, swoje dobre zalety, dobre walory, natomiast nie w każdych okolicznościach będzie możliwe do zastosowania.
A co jeżeli chodzi o takie kwestie prawne? Bo możemy użyć rzeczywiście to w stanie wyższej konieczności w naszej samoobronie, ale co się stanie, jeżeli na przykład byśmy uszkodzili takiego napastnika?
Czy możemy tych wszystkich przedmiotów, tak samo i naszych rąk, i każdego innego przedmiotu użyć w ramach obrony koniecznej. Czyli musimy zrobić wszystko, co jest konieczne do obrony. Ni mniej, ni więcej. Jeżeli koniecznym, niezbędnym do obrony było to, żeby użyć to w taki sposób, że sprawca, napastnik doznał jakichś obrażeń, no to, to trudno. Ale jeżeli on już nie stanowi dla nas zagrożenia i wtedy użyjemy, no to to już jest przekroczenie granic obrony koniecznej. Tak nie powinniśmy się zachowywać. Więc można użyć w dowolny sposób dowolnego przedmiotu, ale w granicach obrony koniecznej, czyli zrobić wszystko, co jest konieczne do obrony.
Przejdźmy do tematu gazów. Wiem, że mamy różne rodzaje, takie jak na przykład piana, stożek czy też chmura. Który będzie najlepszy?
To jest, nie jest jednoznaczna odpowiedź. Każdy ma swoje właściwości. Tak jak gaz pieprzowy w chmurze, no to zdecydowanie łatwiej trafić napastnika, e, który się na przykład dynamicznie przemieszcza. Ale on jest z kolei podatny na różne zakłócenia spowodowane deszczem, e, silnym wiatrem. Może być tak, że ten gaz w ogóle do tej osoby nie dotrze. Z kolei żel e, wymaga precyzyjnego trafienia, bo tak jak wiemy, to działa drażniąco na błony śluzowe jamy ustnej, oczu, więc chodzi o to, żeby precyzyjnie trafić właśnie w kierunku oczu czy, e, czy ogólnie, czy ogólnie twarzy. Więc każdy z nich ma swoje, e, swoje zalety, e, więc trzeba, trzeba dobrać, trzeba dobrać do siebie. Ja bym się jednak bardziej skupił na takim praktycznym użyciu e, tego sprzętu w samoobronie, niż na opisywaniu jego, e, jego rodzaju w tym, w tym momencie. Tak jak już mówiliśmy wcześniej, istotne jest przenoszenie tego, żeby on był pod ręką wtedy, kiedy go potrzebuję. Bo kiedy jestem z przyjaciółmi w przyjaznej atmosferze na jakimś spotkaniu, nie muszę mieć tego sprzętu pod ręką. Ale kiedy, jak wspomniałaś o tym autobusie, wysiadam wieczorową porą z autobusu, jest pusto dookoła i gdzieś widzę jakichś kręcących się młodych ludzi w dziwny sposób, to może sobie przygotuję ten gaz w kieszeni. Muszę go przygotować, żeby kiedy będzie mi potrzebny, żebym mógł go łatwo dobyć. Kiedy już sięgam po ten gaz, to należy go chwycić dosyć mocno, żeby on w emocjach, w jakiejś tam nagłej sytuacji mi nie wypadł z ręki. Muszę go chwycić również w ten sposób, żeby nie zasłonić tej dyszy wylotowej swoją ręką, co też w emocjach może mieć miejsce, zwłaszcza kiedy ten gaz może być e, trochę mniejszy. Tak? Tą osłonę, która tutaj zabezpiecza nasz gaz, zalecałbym, żeby unosić kciukiem i kciukiem, kciukiem naciskać. Zapewni mi to zdecydowanie mocniejszy, mocniejszy chwyt. Celujemy w twarz tej osoby. Jeżeli się będzie przemieszczała, to możemy zmienić twarz, klatka piersiowa, ponownie twarz, żeby mieć gwarancję, że trafię, trafię tam, tam, gdzie trzeba. Bardzo często taki napastnik będzie chciał zneutralizować działanie tego gazu, na przykład próbując go wyrwać, czy ręką zasłonić tą dyszę wylotową. Trzeba pamiętać, żeby tej ręki z gazem nie trzymać nieruchomo, zabierać ją do siebie, trzymać przy swoim tułowiu, żeby uniemożliwić rozbrojenie w tym przypadku. Tak? Pilnujemy tej odległości. Warto się zapoznać z instrukcją obsługi, która jest na tym gazie. Producent pisze wiele tutaj ciekawych informacji. Na przykład, na jaką odległość działa ten gaz. Mogą być to dwa, trzy, czasami sześć metrów. Na ile użyć wystarczy ten gaz? Najczęściej może być około dwudziestu krótkotrwałych użyć. Krótkotrwałe użycie, czyli około jednej sekundy. Producent zwraca uwagę też być może na jakieś aspekty bezpieczeństwa, na przykład, że użycie bezpośrednio do gałki ocznej może spowodować nieodwracalne zmiany w tym oku, czy uszkodzenie tego oka. Więc to są dosyć cenne informacje. Cenną informacją również jest data przydatności, bo się może okazać, że ten gaz nie będzie tak efektywny lub nie zadziała w ogóle. Więc to są informacje, z którymi warto, kupując gaz, posiadając ten gaz, się się zapoznawać. Na, na te rzeczy zwróciłbym uwagę. Pilnowałbym cały czas tej bezpiecznej odległości dla mnie, żeby ta osoba nie mogła się do mnie, nie mogła się do mnie zbliżyć. Bardzo często producent również podaje taką informację, że efektywne działanie tego gazu jest po kilku sekundach. To jest dosyć dużo w nagłej sytuacji zagrożenia, więc muszę przypilnować swojego bezpieczeństwa do czasu, kiedy ten gaz zacznie faktycznie działać. Potem on może działać kilkadziesiąt minut, nie, zależy od osoby, zależy od stężenia tego środka drażniącego, a to już daje mi dużo czasu na to, żeby oddalić się w bezpieczne miejsce, czy wezwać, czy wezwać pomoc.
A co do właśnie przenoszenia samego gazu, ja nie ukrywam, że swój na ogół noszę w torebce albo w plecaku, bo tak jest mi najwygodniej. Czy to jest poprawny sposób?
Sprawdźmy, ile tak naprawdę czasu potrzebuję, żeby go użyć w sytuacji zagrożenia. Być może się okaże, że jest to bardzo dobry sposób. Zróbmy eksperyment. Proszę Cię, to jest gaz dla Ciebie, schowaj go w torebce, tak jak zwykle go przenosisz. Zapnijmy tak jak zwykle i załóż tak jak zwykle przenosisz tego typu swój plecak na ramiona. Umówmy się, że sygnałem umownym będzie mój krzyk i popchnięcie Cię lekko w ramiona. To jest sygnał, że się dzieje coś złego. Musisz jak najszybciej dobyć gaz, żeby w sytuacji zagrożenia mógł Ci pomóc. Czy jesteś gotowa?
Wydaje mi się, że tak.
To działajmy szybciej, szybciej! Szybciej, ruszaj się, ruszaj się! Ruszaj się, dawaj, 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 dawaj! Okej. Ile czasu Ci to zajęło? Jak myślisz?
Myślę, że za długo, zdecydowanie za długo.
No dobrze, spróbujmy. Podejdź jeszcze raz bliżej. Weź na jedno ramię teraz, albo trzymaj w ręku tylko to, ten plecak. Trzymaj go w ręku, ok? Zróbmy to samo. Możemy zrobić jeszcze raz ten sam eksperyment? No to start! Spróbuj, spróbuj szybciej, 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 sięgaj, sięgaj, sięgaj. Okej, dobrze. Odłóżmy na chwilę tą torebkę na bok, zostaw sobie gaz. Schowaj ten gaz do kieszeni teraz. Podejdź troszeczkę bliżej. I to samo, to samo zadanie. Mam się! Teraz przy... Okej. Więc jak sama widzisz, wszystkie sposoby mogą być poprawne, tylko niektóre zajmują więcej czasu, inne mniej czasu. W sytuacji, kiedy mamy bezpośredni kontakt z napastnikiem, ten czas, każda sekunda może być cenna. Więc kiedy czujesz się, że jesteś w niebezpiecznej sytuacji, czujesz się niekomfortowo, to warto przemyśleć, żeby być może wtedy z tej torebki ten gaz zabrać i go przygotować w kieszeni. Kiedy jesteś w bezpiecznym miejscu, bezpiecznej okoliczności, nie ma potrzeby, żebyś go trzymała w ręku. Możesz go trzymać w torebce, ale kiedy zbliżasz się do niebezpiecznego miejsca, intuicja ci podpowiada, że coś jest nie tak, przygotuj sobie ten gaz. Zyskasz, zobacz, kilka sekund. Sprawdziliśmy, ile czasu potrzebujesz, żeby dobyć gaz z torebki, z kieszeni, ile to zajmuje czasu. Natomiast kiedy napastnik będzie się do ciebie zbliżał, może się okazać to niewystarczające. I teraz pokażę Ci, jak się zachować, co zrobić, kiedy on się do Ciebie zbliża, a Ty co powinnaś zrobić, żeby zyskać czas, żeby zwiększyć dystans od tego agresora. Zacznijmy od pierwszego, od pierwszego ćwiczenia. Na sygnał taki niewerbalny mojej agresji masz mnie powstrzymać, następnie masz sięgnąć po gaz. Jesteś gotowa?
Tak.
Mam cię! Ok. Super. I spróbujmy teraz, kiedy będziesz mogła też do zwiększenia dystansu wykorzystać trzymany w ręku gaz. Jeszcze raz od początku. Ok. Reasumując, użycie gazu w samoobronie przez kobiety. Bardzo dobry efekt, pod warunkiem, że zdołamy go, ten gaz dobyć, mamy go pod ręką, w sytuacji niebezpiecznej będziemy w stanie go dobyć. Jeżeli napastnik znajduje się zbyt blisko, warto przemyśleć, w jaki sposób go powstrzymać. I przećwiczyliśmy jedną bardzo prostą umiejętność, jak oburącz można takiego napastnika powstrzymać, żeby zyskać chociaż trochę czasu, żeby móc sięgnąć po ten gaz i użyć gaz. Pamiętaj, celuj zawsze w okolice twarzy. Kiedy tego, użyjesz tego gazu, nie pozwól, żeby on ci ten gaz zabrał, ratuj się ucieczką, wzywaj pomocy.
A poza gazami, co sądzisz o pałkach teleskopowych czy kubotanach?
Pałki teleskopowe są również dobrym y, przedmiotem, który może służyć do samoobrony. Natomiast odnoszę wrażenie, że dla części kobiet może być to urządzenie zbyt ciężkie do noszenia na co dzień y, i zbyt ciężkie do tego, żeby efektywnie, efektywnie użyć. Bo pałka, y, pałka teleskopowa składa się z trzech wysuwanych elementów. Trzeba umieć tą pałkę też w odpowiedni sposób dobyć. Jeżeli nie masz czasu, możesz wykorzystać tę samą umiejętność, którą przed chwilą przećwiczyliśmy. Jest czas, należy tą pałkę rozłożyć. Pałkę również, jak mówiliśmy w przypadku gazu, trzeba mocno, mocno trzymać, żeby nie wypadła. Trzymać blisko ciała, żeby ktoś ci jej nie zabrał i samą końcówką jak najmocniej uderzać w miejsca, które będą bolesne, w miejsca, które powstrzymają napastnika. Może to być bardzo efektywny element samoobrony, ale pamiętaj, że w przypadku, kiedy będziesz miała do czynienia z osobą, która jest nietrzeźwa, jej poziom odczuwania bólu może być taki, że tego dnia on zniesie ten ból, nadal będzie stanowił zagrożenie. To go może nie powstrzymać. Ale w paru sytuacjach może to się okazać efektywne. Możesz spróbować, musisz się też nauczyć, jak tym się posługiwać. Minimum umiejętności, które powinnaś posiadać, to jak tą pałkę rozłożyć i jak mocno zadać uderzenie.
Poza gazami i pałkami chciałabym Cię jeszcze spytać o jedną rzecz, mianowicie sama mam przy swoich kluczach coś, co jest alarmem osobistym. Jakie jest Twoje zdanie w temacie?
Czy każdy przedmiot, który się może przydać do zwiększenia Twojego bezpieczeństwa, jest dobrym przedmiotem. Dzięki takiemu alarmowi możesz skutecznie wezwać pomoc, możesz powiadomić osoby, które e, mieszkają bądź pracują w pobliżu i być może wśród tych osób znajdzie się ktoś odważny, kto Ci udzieli pomocy. A umiesz się w ogóle tym posługiwać?
Myślę, że tak.
Okay.
Ewidentnie działa.
Działa, zdecydowanie tak. Będzie na pewno słyszany na dużą odległość i miejmy nadzieję, że ktoś zareaguje.
Wspomniałaś wcześniej również o innym przedmiocie służącym do samoobrony, czyli o kubotanach. Tego typu przedmioty również mogą się okazać pomocne, zwłaszcza przy, dla kobiet, które mogą być słabsze fizycznie od napastnika, czy kubotany, czy właśnie długopisy taktyczne mogą stanowić pewne wzmocnienie Twojej ręki, żeby zadać mocne uderzenie. Jak wiemy, ludzkie ciało posiada wiele wrażliwych miejsc. Niektóre te partie ciała są bardziej odporne na ból, inne mniej odporne na ból. A tutaj takim przedmiotem, który wzmocni nasze oddziaływanie na te wrażliwe części ciała, może być właśnie tego typu przedmiot. Również warto go mieć pod ręką, również warto sobie przećwiczyć, przemyśleć anatomicznie, w które części ciała kierowałabyś takie uderzenia, tak żeby efekt nastąpił jak najszybciej. Natomiast zwracam uwagę, że sam przedmiot nie zastąpi Twoich umiejętności, Twojej świadomości otoczenia. Tak globalnie to są trzy istotne elementy, które mogą pomóc w samoobronie w ogóle. Czy to z użyciem przedmiotów, czy z użyciem naszych rąk. Tak jak tutaj widzimy logo, jest trójkąt, to jeden element to są umiejętności, drugi element to są e, sprawy związane z Twoją odpornością psychiczną na stres i trzeci to sprawność fizyczna. I mając te trzy główne elementy, możemy użyć naszych rąk, możemy użyć kubotana, możemy użyć tego e, długopisu taktycznego, e, broniąc się w sytuacji zagrożenia.
A sam jak twierdzisz, jak ty byś go użył, właśnie jeżeli chodzi o kubotan czy taki długopis taktyczny?
Ja bym go nie pokazywał na pewno napastnikowi, mocno bym chwycił i w sytuacji bezpośredniego kontaktu uderzałbym w okolice, e, w okolice szyi, kiedy walczyłbym o swoje życie i w okolice gdzieś stawów, kiedy walczyłbym o swoje zdrowie.
Omówiliśmy sobie większość narzędzi do samoobrony, zostały nam jeszcze paralizatory. Co o nich myślisz?
To myślę, że jak każde inne urządzenie e, może się okazać skuteczne. Zawsze tutaj e, głównie to chodzi o człowieka, chodzi o jego e, umysł, odporność psychiczną, żeby móc użyć e, jakiegokolwiek narzędzia w samoobronie. Również paralizatora, takie jak dla Ciebie, myślę, że e, niewielki gabarytowo może być e, tego typu, który można łatwo schować i w sytuacji zagrożenia również przyłożyć e, do ciała, co spowoduje chwilowy ból u tej osoby i być może zyskasz cenne sekundy na to, żeby ratować się, ratować się ucieczką. Więc tego typu urządzeń jest dużo na rynku. E, Mogą być takie dwa w jednym, na przykład możesz mieć razem, razem z latarką i możesz użyć sobie tego urządzenia również do samoobrony. Kwestia, tak jak wcześniej mówiliśmy o gazach, żeby mieć to w miarę pod ręką w sytuacji niebezpiecznej. Może jesteś na spacerze wieczorem z psem, możesz mieć taką latarkę, a możesz w sytuacji zagrożenia użyć tego do samoobrony. Również czasami się to sprawdza, na przykład do odpędzania na przykład takich psów, które mogą podbiec. Też, też możesz, kiedy czujesz się zagrożona, w ten sposób, w ten sposób za, zadziałać. Więc takich przedmiotów o różnych wymiarach, o różnych zasadach działania i kształtach jest dużo. Nawet możesz spotkać się z takimi na przykład większymi urządzeniami, gdzie mamy tak naprawdę trzy w jednym, bo jest to i pałka, którą możesz uderzyć, i latarka, którą możesz oświetlić, i właśnie również urządzenie, które służy do obezwładniania osób za pomocą energii elektrycznej.
Dziękuję Ci, Tomku, za garść tych cennych informacji. Mam nadzieję, że sama nie będę musiała ich nigdy użyć w praktyce.
To, to ja dziękuję, że odwiedziłaś tutaj nasz Nasz klub, naszą organizację, że miałaś okazję poćwiczyć jakichś tam elementów Defendo. Zobacz, że to są wszystko proste rzeczy. Tak jak mówiliśmy o pewnych elementach, które wpływają na efektywność samoobrony kobiet, to to, to że dzisiaj przećwiczyłaś, to już w sytuacji stresogennej będzie Ci łatwiej zareagować.
Zdecydowanie tak. A czy właśnie z uwagi na takie sytuacje warto mieć ze sobą jakieś na przy-, narządy?
Narządy warto.
<laughs>
Narządy może mieć napastnik.